Trzecia część. W ogóle jeśli ktoś nie oglądał wcześniejszych, to proszę oglądnąć, a jak nie, to zapraszam. To jest vlog, trzecia część vlogów wakacyjnych.
Beze mnie?
No i widać cię. Nabieraj ładnie płateczki. Śniadanko.
Już koniec.
No do buźki.
Nie, nie wstawiaj tego.
Do buźki. Do buźki. Another day, another plażing. Let's go. Let's go to the beach and My już po plażingu all day. Tak to wygląda. No jest ładnie plażyczka. Więc to jest godzina prawie szesnasta. No i wracamy.
Jak to, jak na imię ma ta dziewczynka? Głową sięga ponad stół. Jak był ten wiersz? O ja.
A tam kawy, wiecie, jakie fajne też robili?
No widziałam tutaj też mają państwo.
Smuła time. Gdzieś idziemy. Gdzie? Do końca nie wiem. Więc wam nie powiem. Tak, razi mnie słońce.
Dobra, let's go, guys.
What are you doing? What are...
Nagrałem do vloga.
Zuni.
O chuj.
Zjedz Snickersa, nie jesteś sobą. Nie, chyba nie. Weźmiemy je w razie co.
Ale jak? Ale gdzie my to...
A ile jest kobiet, ile jest torebek?
Idziemy, słuchajcie plan. Ej, nie, czekajcie, słuchajcie plan.
Do torebek, do torebek.
Tak, czy jak wejdziemy, jak będziemy wchodzić tam, nie?
Stoi! Musimy coś zamówić! Co się dzieje? Ale impreza.
Miami Beach! Hotel, hotel WoW.
Bere, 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 bara, bara.
Fuck you, Perla.
Puścili nas. Dziecko powiedziało go straight and you see Perla. Chcieliśmy tu wejść.
Nie było straight, było straight and left, po pierwsze.
Tak też. No i nic z tego nie wyszło.
Nic. No, niestety żaden... O Boże, zgubiłem okulary?
Dzisiaj dzień z muły. Po wczorajszej eskapadzie. Boli mnie głowa. Jest już jakaś szesnasta. No i tak. Potem coś tam mamy wyjść, może na plaży sobie pójdziemy na wieczór i, i tak.
Może mi się uda. Na pewno. Dobra. Mm. No. O, co wziąłeś?
Mm.
Zostawmy. O.
Ja zrobię wejście tego smoka.
Ucieknij. O Jezu.
Mm.
Mm. No weź.
Pływałem.
El asedio, Guardiola, a ver si se anima al remate por
Jejciu. Gdzie idziesz, plebecjusz? Wychodzimy.
Wychodzimy?
Mhm. Jedziemy do Kotoru. No jedziemy.
Może to dobrze, że nie jest tak gorąco. On już jest na ukosie. O, działasz aparacie. O, pokaż mi się. Taki króliczek. Widzieliśmy słodkie... Widzieliśmy słodkie króliczki i małe żółwiczki. I był jeszcze paw.
Natalka.
O, za szybko.
Tak, tutaj się prezentuje pogoda, bardzo ładnie. E, mieliśmy być dwie godziny temu na miejscu, stoimy w korkach od jakichś dwóch godzin, więc jest ciekawie. Jest interesująco.
Tak. Masakra jest, jest czarno.
Nie.
Nie widać naszego prawie.
No.
Chyba one też są głodne, dlatego chcą, wiecie?
No ale to nie, to tak, to taki ciuszka.
Po gyrosie.
Jeszcze te okulary inna. Idealnie.
Small coffee with milk.
Dobra, ja lubię espresso, ale takie z mlekiem to nie wiem.
Mm.
Muszę jak stwierdzić, że to mięso jest bardzo kiełbasowe w tych burgerach. I w tym też.
Nasz wspaniały wyjazd w Kotorze się tak powiódł, że jedliśmy i tyle, ponieważ lało cały czas. Więc nic nie zobaczyliśmy, szkoda, szkoda. Najładniejsze miasto niby w Czarnogórze, no ale życie się tak kształtuje, tak jest w życiu.
No, jest mega sucho. Mega przyjemnie.
Witam, <clears throat> może. Witam ostatni dzień in Budva. Jutro mamy lot, raczej dopiero gdzieś o dwudziestej, ale no pełny dzień dzisiaj ostatni. Jest, no nie wiem, gdzieś dziesiąta, coś takiego. Ja wcześniej wstałem, więc stwierdziłem, że się przejdę. Kupiłem sobie lodzika, bo miałem ochotę, jeszcze kawę mrożoną. I tak mam na życie. Nie ma już wyjścia wyżej, chciałem wyjść jeszcze wyżej. Nie ma, nie ma. Dobra, to tak. The last day. Już tutaj sprzątliśmy, sprzątliśmy, posprzątaliśmy. I wychodzimy za sekundę. ósma pięćdziesiąt, o dwudziestej coś mamy lot. No ciężko.
Okej. Gdzieś. A tu gdzieś.
Tutaj polecam tutaj tą Jazz Bakery Kebab. Bardzo dobre bułeczki. Jak ktoś jest w Budwie, polecam. Żegnamy Budwę, kończymy tutaj wyprawę.
Debil, pokaż tutaj, co się wydarzyło. To jest dopiero.
Taka się draka wydarzyła. Bilet już mamy.
Nie oddaję.
Jesteśmy w Podgoricy już, stolicy i takie danie teraz. Zjadeczka fryteczki. Jak oceniamy? Dobra szynka?
Trochę... Szynka jest niedobra. Jest taka najgorsza sklepowa. Mm. Frytki dobre. O Jezus, mój paznokieć jest jeden zerwany. I pomidor trochę rozmoknięty. Za bardzo czuć tą szynkę przede wszystkim. Dziękuję.
Żegnamy to przepiękne miasto, cudowne naszym amazing train.
Już wracamy. I jeszcze przed nami bardzo, bardzo długa droga do Polski, ale damy radę.
Już siedem minut pociągiem.
I potem długo, długo nic.
I tak nam opóźnili lot, nie wiem, czy już wspominał Kuba.
Nie, chyba nie wspominałem.
No, ale mamy opóźniony.
Tak, zapraszamy, zapraszamy.
Można, można. Miał być o której? O dwudziestej ileś?
dwadzieścia albo dziesięć?
dwadzieścia, a mamy o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt pięć.
O, to była pierwsza, to była pierwsza klasa.
Więc oby było wszystko dobrze i to byłoby jedyne, żeby to było jedyne opóźnienie.
O, chyba się zatrzymujemy, kochani.
To już pora.
Jesteśmy znów tutaj na tej wspaniałej stacji. Przyglądnijmy się jeszcze raz ostateczny. Ten design, napis i pociąg.
Wyjechaliśmy, teraz kolejna część, lotnisko.
We are here. Wow, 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 wow.
Przypał.
Mm. We are in Poland. We're in Poland, I don't know. You're gonna hear me. Teraz jest u mnie w pokoju już i to było na tyle. Nie wiem, ten vlog chyba będzie podzielony. Albo dobra, zagram, nagram zakończenie wtedy, gdy będę wiedzieć, czy podzielimy to na dwie części, czy na jedną. Ale wrócimy do domu teraz. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że seria wam się podobała, czyli seria. No po prostu ostatnie filmiki. I pamiętajcie, łapka w górę, łapka w dół, subskrypcje, komentarze. Komentarze, subskrypcje w tym momencie. Jak nie macie pomysłu na komentarz, to możecie na przykład napisać, która część najbardziej wam się podobała z tych trzech ostatnich filmików. Elo, do zobaczenia w przyszłych treściach na tym wspaniałym kanale.